Do wsi wesołej i do wsi spokojnej przybywa nagle rozgalopowany posłaniec głodu, powietrza i wojny, śmierci niechybnej i niespodziewanej. Otośmy wszyscy w ostatniej toni, któż nas, ach, któż nas obroni? Jadę już jadę, kłuć, rąbać i siekać, odziany w pióra i lamparcią skórę. Ty, duszo moja, do Panny uciekaj, na Jasną Górę, tak, na Jasną Górę. Jużeśmy wszyscy w ostatniej toni, Jasna Góra jeszcze się broni. O wschodzie słońca, o słońca zachodzie, stawam na szańcu jasnogórskiej bramy, żałośnie patrzę, boleśnie zawodzę, czemuż nas siecze ojciec zagniewany? Jużeśmy wszyscy w ostatniej toni, Jasna Góra jeszcze się broni. Po pokoleniu stąpa pokolenie, dymią się, dymią pożary i zgliszcza, nie pozostanie kamień na kamieniu. Jeremiaszowe proroctwo się ziszcza, jużeśmy wszyscy w ostatniej toni, Jasna Góra jeszcze się broni. Dymią się, dymią niestarte krwi strugi, dymią się, dymią domowych zgliszcz kłęby, dopokąd jeszcze trwa ten targ zbyt długi, dopokąd jeszcze trakt wiedzie obłędny, jużeśmy wszyscy w ostatniej toni, Jasna Góra jeszcze się broni.